Słuchacie audycji Coachowisko. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zasubskrybowałaś mojego kanału, to świetny moment, żeby zrobić to teraz. Zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka.
Dzień dobry, drodzy słuchacze i słuchaczki. Dziś przychodzę do Was z audycją o wysokiej wrażliwości, o osobach posiadających tę wyjątkową cechę. W efekcie wielu z Was poczuje ulgę, mam nadzieję, bo sporo wrażliwców słucha radia, a mam nadzieję, że i tej audycji. Usiądźcie zatem wygodnie, rozmośćcie się w swojej strefie komfortu i zaczynamy. Moi drodzy, pewnie zastanawiacie się, dlaczego postanowiłam cały odcinek poświęcić wrażliwości i dlaczego uznałam, że to ważne. Wiecie, ja wierzę w świadomość. Może nierzadko i to, że świadomość nierzadko może nieść ulgę. Mi przyniosła. Gdy rozpoznałam u siebie ponad półtora roku temu tę cechę, będąc oszołomiona pracą badawczą i przekazem książek Ilse Sand, między innymi pod tytułem Wrażliwość, dar czy przekleństwo. Podczas tej lektury wydawałam z siebie nierzadko gromkie wow, to o mnie, tak właśnie mam i pragnęłam, by moi bliscy również ją przeczytali, po to by lepiej zrozumieć moje zachowania, reakcje, które wydają im się nieoczywiste czy niezrozumiałe. Co charakteryzuje osoby z wysoką wrażliwością i jak w ogóle doszło do ewolucji tej cechy? Według badań holenderskich biologów pod kierownictwem Maxa Wolfa, natura nie przypadkiem zarządziła tak, że niektórzy z nas w sytuacji zagrożenia od razu aktywnie przyjmują postawę kontry, walki czy natychmiast uciekają. Wrażliwcy pozornie się wycofują, dystansują, by móc zebrać wszystkie niezbędne do oceny danej sytuacji dane, które gromadzą nieustannie. I to jest główna cecha wrażliwców. Ich umysł niemal non-stop analizuje, przetwarza, syntetyzuje bodźce, dane z zewnątrz, nawet najdrobniejsze niuanse. To, co dla niektórych z zewnątrz wygląda jak prosta sytuacja do opanowania z palcem w nosie, dla wrażliwców może stanowić sytuację przeciążającą ich układ nerwowy. Odnosząc się do tych moich osobistych doświadczeń, Często sama narzucałam sobie konieczność natychmiastowego reagowania, choćby na takie pytania od znajomych. Idziesz z nami po południu do kina? Co robisz w czwartek o osiemnastej? Może Scrabble, może spacer, słuchanie muzyki razem. Najczęściej odpowiadałam tak, pewnie, czemu nie. Potem czułam dziwny ból brzucha, gardła, głowy. Odczuwałam w sobie dziwną presję w stosunku do tego, co mi proponowano, mimo że było to miłe i zakładało dobrą zabawę. Przenosząc opowieść z kolei na grunt robienia zakupów, zwłaszcza tych większych, poważniejszych, nie wiem, kanapa, pralka, stół, e, wrażliwcy mają potrzebę podjęcia decyzji wolniej, w swoim tempie, pozwalającym im na przeanalizowanie wszystkich za i przeciw i znalezienie w sobie zgody na dany zakup, czy nawet najprzyjemniejszą mm, proponowaną przez najbliższych aktywność. W przeciwnym wypadku nawet te pozytywne propozycje będą przez ich układ nerwowy traktowane jako stresory. Dlatego jeśli macie w rodzinie, w gronie znajomych takiego wrażliwca, okażcie mu zrozumienie i dajcie więcej czasu bez poczucia presji na reakcję tu i teraz natychmiast, czy decyzję. Osoby wysoce wrażliwe często bezskutecznie próbują dogonić tych szybkich, przebojowych, którzy działają niemalże bez namysłu, a gdy okazuje się to dla nich zbyt trudne, nierzadko izolują się, dystansują, szukają swojego świata. Wrażliwcy nierzadko mają niską samoocenę, bo próbują porównywać się z innymi bez wzięcia pod uwagę własnego potencjału i wyjątkowości elementów, z których składa się ich cecha wysokiej wrażliwości. Autorka książki, Elaine Aron, w pozycji Wysoko wrażliwi – jak funkcjonować w świecie, który nas przytłacza, dzieli się w niej akronimem D O E S, D O E S, ułatwiającym nam, Wam, mam nadzieję, terapeutom lepsze zrozumienie cechy wysokiej wrażliwości, która oczywiście nie jest żadną chorobą ani defektem. Zatem odkoduję dla Was ten akronim. Litera D oznacza Depth of Processing, która zakłada, że u podstaw wysokiej wrażliwości leży skłonność do głębszego przetwarzania informacji.
Osoby te szukają relacji pomiędzy tym, co ich spotyka, tym, co było kiedyś, jak i tym, co myślą o przyszłości. Osoby te, jak się domyślacie, mają niezawodną intuicję. Jeśli zaś podejmują decyzję w sposób świadomy, warto uzbroić się w cierpliwość, bo zajmuje im to więcej czasu niż innym. Jeśli dostrzegasz każdy, najdrobniejszy szczegół okoliczności, w której się znajdujesz, a mogą to być szczegóły natury ruchu, dźwięku, koloru, ciepła, zimna, na przykład w danym, zwłaszcza nowym pomieszczeniu, to rzecz jasna szybciej czujesz się przemęczony czy wyczerpany. Spaliłeś już mnóstwo energii na odbiór wielu bodźców, które nie mogą ujść Twojej uwadze. Ten sposób odbierania bodźców przez osoby wysoce wrażliwe opisany jest literą O w akronimie D A S, czyli Overstimulation, przestymulowanie. To odpowiedź, czemu tak często mówisz do siebie, jak mi jeszcze to dołożą, to nie dam rady. Albo jeszcze jedno słowo i wybuchnę. Albo mm, ja tego nie zniosę, już mam szklankę pełną po brzegi, nie ogarnę. Znajome? Zwiedzanie miasta w weekendowy city break ze znajomymi, a potem wyjście do klubu czy pogaduchę do trzeciej rano w hotelowym pokoju to dla ciebie za dużo? Spokojnie. To nic dziwnego. Być może twój układ nerwowy ma za dużo bodźców, jest za bardzo pobudzony w stosunku do innych. Coś, co dla ciebie może być brawurą, dla osób nieprzejawiających cechy wysokiej wrażliwości jest standardową atrakcją. Jestem ciekawa, czy w miarę jak słuchacie tego odcinka, macie jakieś migawki z życia, które przywołują podobne wspomnienia. Lub uświadamiacie sobie, że ktoś w waszej rodzinie, ktoś bliski tak ma. Może warto wykazać się większym zrozumieniem? A wracając do, odkod- do odkodowywania akronimu D A S Elaine Aron, jesteśmy pod znakiem litery E, czyli Emotional Reactivity, reaktywność emocjonalna, ale i empatia, empathy. Osoby wysoce wrażliwe reagują intensywniej na, zarówno na pozytywne, jak i negatywne wydarzenia, obrazy. Reagują niezwykle wymownie. Ja, gdy zbyt długo czekam na obiad lub zdarzy mi się z jakichś przyczyn przegapić posiłek, potrafię się mimowolnie rozpłakać, <laughs> naprawdę.
Albo wejść w bardzo pobudzoną, taką ofensywną postawę wołającą w środku, gdzie jest jedzenie? I pozdrawiam tutaj jedną z pizzerni w Toruniu, która była świadkiem właśnie tej drugiej sytuacji, kiedy powiedziano mi, że na posiłek będę czekać dwadzieścia minut, a czekałam czterdzieści pięć. Jeśli chodzi o empatię osób z W W O, to tutaj też odgrywa ona dużo większe znaczenie i odzwierciedlana jest w tej umiejętności dostrzegania niuansów, wyrazów twarzy, innych pozawerbalnych komunikatów drugiej osoby, a także, jak wskazują badania, wynika też to z większej aktywności neuronów lustrzanych niż u osób niewyposażonych w tę cechę. Pod ostatnią literą, literą S, kryje się subtelność wrażliwców. To zdolność postrzegania, dostrzegania subtelnych szczegółów w najrozmaitszych sytuacjach. Na przykład wyczuwanie nastroju urzędnika, z którym załatwiamy jakieś dokumenty, po zamiary, uczciwość doradcy finansowego. <laughs> Z drugiej strony to też ogromne wyczulenie na własne potrzeby. Na przykład potrzebę wytchnienia, potrzebę odpoczynku, zebrania myśli, potrzebę głodu, <laughs> jego zaspokojenia. Schemat D A S stanowi świetną wskazówkę, jak rozumieć wysoką wrażliwość, ale nie jest niezawodny. Nie jesteśmy jednakowi, mamy różne historie osobiste, różne cechy, pochodzenie, różne style przywiązania. Dwie osoby wysoce wrażliwe mogą zachowywać się zupełnie inaczej w sytuacji, gdy dokucza im hałas. Elaine Aron nie sądziła, że jej książka okaże się bestsellerem, a ludzie będą ją zagabywać o to, jak pani odkryła moją cechę? <laughs> Ciekawa jestem, czy podczas słuchania tej audycji macie podobnie. Wow, jak ona odkryła moją cechę? Wrażliwość nie jest nowa, ale trudno ją uchwycić poprzez obserwację zachowań ludzi, jak zwykle robi się to w psychologii. A poprzez niezwykłą empatię i chęć dogonienia innych, wrażliwcy jak kameleony w stresie nie ujawniają, nie ułatwiają wychwycenia tych zachowań odpowiedzialnych za wyróżniającą ich wysoką wrażliwość. Tym, co najwidoczniej odróżnia osoby wysoce wrażliwe od innych, to to, co się dzieje we wnętrzu, co jest niewidoczne. W książce Elaine Aron znajduje się kwestionariusz z dwunastoma pytaniami, pomagający w rozpoznaniu u siebie wysokiej wrażliwości, cechy W W O.
Posiadanie wrażliwego układu nerwowego to cecha normalna i zasadniczo neutralna. Występuje u około piętnastu do dwudziestu procent populacji. Mając świadomość, możemy reagować adekwatnie, odetchnąć z ulgą. Wrażliwość oznacza neutralny fakt większego wyczulenia na bodźce, co może, jak pisze Ilse Sand, być przez nas akceptowane i wykorzystywane do budowania trwałych, głębszych, satysfakcjonujących relacji. Może być doceniane, traktowane jako dar lub odrzucane jako przekleństwo, choć bezskutecznie, bo jak zbadali naukowcy, wysoka wrażliwość jest dziedziczona. Tyle samo dziewczynek, co chłopców rodzi się z tą cechą i płeć nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zastanówmy się zatem, czy warto walczyć ze swoją wrażliwością, czy przyjąć ją jako dar, szczególny dar czucia mocniej, głębiej, intensywniej.